Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmiku na moim kanale. Miło mi, że mogę Wam pokazać dzisiaj mój kolejny album. Ciekawa jestem, czy już się domyślacie, dla kogo będzie to album. Dla chłopca czy dla dziewczynki? Zaraz wszystko będzie jasne. Zacznijmy sobie od okładki. Mamy tutaj wytuszowaną tekturkę z napisem Pierwszy album maleństwa. Mamy tu również shaker box, jak widzicie, z takimi połyskującymi serduszkami. I mamy oczywiście kilka grafik również wyciętych. Bok albumu i tył. Album ma wymiary dwadzieścia jeden na szesnaście centymetrów, więc przypomina wyglądem taką książkę. Album obiłam okleiną typu kłaczek w kolorze miętowym. Jest to prześliczny kolor, który również bardzo Wam się spodobał, co mnie bardzo cieszy. Mamy również wstążeczkę w kolorze miętowym w białe kropeczki. I jeszcze mamy tutaj z boku zawieszkę. To już pewnie się domyślacie, dla kogo to będzie album. Tu mamy taką tajemniczą kopertkę. Dowiemy się na koniec, co ona skrywa. I zaczynamy sobie już prezentację. Jeszcze powiem, że album zawiera sześć kart, dość rozbudowanych, na cały rok życia naszego maleństwa. Rozwiązujemy sobie wstążeczkę. I chyba już wszystko wiadome. U mamy w brzuszku to dziewczynka, a więc album dla dziewczynki. Jak widzicie, mamy tu miejsce na zdjęcia z okresu ciąży w formacie dziesięć na piętnaście. Można śmiało do kieszonki włożyć sobie więcej zdjęć, a tutaj świetnie będą pasowały zdjęcia z U S G. I tu już mamy metryczkę na kolejnej stronie, miejsce na wpisanie imienia maluszka, data, godzina, wzrost i waga. I to wszystko na klapeczce otwieranej do góry. Miejsce na kolejne zdjęcie. Pierwszy miesiąc, maty na zdjęcia, dziewięć na trzynaście, głównie takie maty, i dziesięć na piętnaście. I w albumie jest jeszcze jeden format zdjęć mniejszych, ale to zobaczymy za chwileczkę. Drugi i trzeci miesiąc. pięćdziesiąt procent mamy, pięćdziesiąt procent taty, sto procent miłości. I zaczynamy wiązanie na sznureczek. O, klapeczka nam się otwiera do góry. I tu mamy oczywiście w takiej dość pojemnej kieszonce mamy kolejne maty dziewięć na trzynaście. Ta kieszonka zmieści o wiele więcej zdjęć, także jeśli tylko macie ochotę, można do takich kieszonek również dawać sobie zdjęcia luzem. Nie wszystkie zdjęcia muszą być na matach. Tu mamy wiązanie na wstążeczkę.
I otwieramy sobie to do góry. I tu właśnie mamy ten kolejny format zdjęć siedem i pół na dziesięć centymetrów. Jest to dokładnie połowa zdjęcia dziesięć na piętnaście. Nie ma tu stempelków, bo jeszcze nie zdążyły mi przyjść, ale taki format zdjęć też tu się pojawia. No i dziewięć na trzynaście. Zobaczcie, jaka piękna grafika z tym tygryskiem w baloniku. Ta kolekcja jest prześliczna, powiem Wam. Nie występuje w niej taki typowy róż, więc tak naprawdę przy odpowiednim dobraniu papierów może też być to kolekcja dla chłopczyka jak najbardziej. Kolejna strona, miesiąc czwarty i piąty, sama słodycz, śliczna jak mamusia. Tu mamy taką opaskę, którą pewnie już znacie. Książeczki na zdjęcia. Można tu sobie wykleić trzema zdjęciami bądź czterema. Opaska tradycyjnie z magnesem, po to, by gdy wkleimy zdjęcia, nic nam nie latało. Tu mamy rameczkę z folią. I tu wkładamy zdjęcie dziewięć na trzynaście. Tutaj też śmiało zdjęcie można wkleić. Zobaczcie, tutaj za tą foliową opaską fajnie widać tą grafikę. O, tu mamy taką przykładową matę i tutaj od góry wsuwamy sobie to zdjęcie. Kolejne miesiące, połowa. sześć i siedem, miesiąc szósty i siódmy. Mała córeczka, razem tworzymy rodzinę. Wiązanie na sznureczek. I tu mamy ukryty wodospad. Tu się zmieści sporo zdjęć, jeszcze tutaj nawet można wkleić zdjęcia. Kolejne wiązanie na sznureczek. Tym razem w ten sposób, tak naprzemiennie nam się otwierają te klapeczki. I tu mieliśmy siódmy miesiąc, ósmy i dziewiąty, córeczka tatusia, słodka kruszynka. Tutaj podobnie jak wcześniej, od góry wkładamy sobie zdjęcie dziewięć na trzynaście. To nam się otwiera do góry. Tutaj też śmiało na tej klapce można zdjęcie wkleić. I tu za foliową kieszonką znowu mamy matę na zdjęcia. Dzięki tej foliowej kieszonce nie zakrywa się grafik, więc to też fajny pomysł. Książeczki na zdjęcia tutaj w opasce, tym razem poziomej, też dziewięć na trzynaście, dziesięć, jedenaście. Nasza córeczka, mała księżniczka. O, fajnie się to zgrało. Wiązanie na wstążeczkę. Tu mamy klapeczki góra i dół i kieszonka z matami na zdjęcia.
Mała księżniczka, miesiąc jedenasty. I tu mamy miejsce na zdjęcie oczywiście. Tu mamy taką mniejszą kieszonkę, też z matami na zdjęcia. Tu starałam się właśnie nie przyciąć tych baloników i tak wyciąć tą grafikę, aby jej nie uszkodzić. Te grafiki naprawdę są bardzo, bardzo fajne. W tej kolekcji takie zwierzątkowe. Kolejna strona, a więc mamy już miesiąc dwunasty. Jestem taka słodka. Otwieramy sobie. No i kieszonka z matami na zdjęcia. A tu, kochani, nowość u mnie. Myślę, że bardzo, bardzo fajna. Mamy podpis rodzinka w komplecie i co też mamy tutaj takiego ciekawego. Tu mamy taką opaskę i mamy tu dwa wodospady po sześć kart, a więc miejsce na dwanaście zdjęć, po jednym, może najlepszym zdjęciu z każdego miesiąca. I będzie to taki fajny przegląd całego roku życia naszej kruszynki, więc super pomysł, myślę. Na ostatniej stronie właśnie będzie już widać, jak nasze maleństwo rośnie. Album robiłam systemem Stack the Decks Plusem, więc karty otwierają nam się tak na płasko, pewnie już wiecie. W każdej karcie głównej mamy również dodatkowe maty na zdjęcia. Nie są ostemplowane, ponieważ można wkleić tu dwa mniejsze zdjęcia, jedno większe, oczywiście dwustronnie, jeżeli chcemy, także to już zostawiłam decyzję Wam. Wkładamy sobie do końca i wystaje sama ta koroneczka śliczna. A mam nadzieję, kochani, że Wam się album spodobał. Muszę sobie to wszystko zaraz związać. Mnie osobiście bardzo się e, podoba ten album, bo ten kolor miętowy jest naprawdę taki, no, prześliczny. Kolekcja jest e, bardzo fajna, choć może nie aż tak popularna, ale uważam, że jest jedną z najlepszych też kolekcji dziecięcych. Jeżeli Wam się album spodobał, to bardzo będę się cieszyć. A teraz czas na tajemniczą kopertkę. Cóż ona to takiego ma w sobie? Może już wiecie, bo już kiedyś to robiłam, też akurat w miętowym albumie. <laughs> Tak się składa. I już Wam pokażę, co my tu mamy. Mamy tu, moi kochani, podpisy do zdjęć. Podnoszę już główkę, moje pierwsze kroki, mój pierwszy uśmiech, moja ulubiona zabawka. Zaczynam raczkować, mój pierwszy ząbek.
Mój pierwszy spacer. Moja pierwsza kąpiel. Pierwszy raz siedzę. Moja pierwsza zupka. Mniam. Mój pierwszy dzień w domu. Mamy tu kilka e, takich podpisów, głównie na pierwsze razy. <laughs> I można śmiało wykleić właśnie te podpisy do zdjęć. I będą, tutaj jest taśma dwustronna, wystarczy sobie to zerwać, przykleić, przyłożyć do zdjęcia i dzięki temu e, będziemy mieć fajne podpisy w miejscach, w których chcemy. Nie jest to oczywiście narzucone z góry przeze mnie. Na przykład jedno dziecko ma pierwszego ząbka w wieku czterech miesięcy, a inne w wieku dziewięciu. Więc tutaj wszystko będzie fajnie pasować, jeśli sami sobie to wykleimy. Więc taki dodatek również do tego albumu jest przeze mnie przygotowany. I to, moi kochani, już wszystko na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Jeśli album się Wam spodoba, zapraszam, dajcie komentarz, subskrybujcie mój kanał. Na dzisiaj to już wszystko. Bardzo Wam dziękuję i serdecznie pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia. Pa!